Pozostańmy w skupieniu jeszcze te parę minut. Niech to będzie skupienie wdzięczności. I daj Boże, aby Bóg zesłał nam zrozumienie tego, iż radość jest blisko, na wyciągnięcie ręki, żebyśmy nie przeoczyli tej radości, bowiem radość jest też naszą mocą, jest darem Bożym, który nam pomaga żyć. Jest tyle powodów, o których mówiliśmy podczas mszy świętej. Jesteśmy kierowani ku Królestwu Bożemu. Ono jest blisko, nawracajcie się, a więc zwróćcie się do tego Królestwa, przyjmijcie, przyjmijcie Króla, przyjmijcie Chrystusa, przyjmijmy Chrystusa, tak jak to uczyniliśmy w Komunii Świętej. I pierwsza taka wzruszająca opowieść to wiadomość. Bardzo się wzruszyłem, kiedy powiedziano mi w taki prosty sposób, i wiem, że tysiące jest takich sytuacji, ale ja tam przejrzałem na oczy. Powiedziano mi w taki radosny sposób, że te święta były innymi świętami, ponieważ nareszcie świętowaliśmy w naszym domu. On jeszcze nie jest wykończony, ale już pojechaliśmy po rodziców, bo oni są starzy i ciężko byłoby im się przenieść samym. Pojechaliśmy po nich, przywieźliśmy ich. Nasze dzieci się cieszyły, bo byliśmy w rodzinie, w tej szerszej rodzinie, w naszym domu, który nie jest jeszcze wykończony. Widząc tę radość, mówiłem, no tak, o taką radość właśnie chodzi. O taką radość, która jest radością z tego, że jesteśmy razem, jesteśmy rodziną, jesteśmy wierzący i celebrujemy tę radość narodzin pańskich w tych trudnych czasach, a jednak czujemy, że ona jest w nas, ponieważ ona jest pomnożona poprzez miłość tych osób, które należą do naszej rodziny. To nasza wspólna radość. Tak sobie myślałem, ile tej radości jest niewykorzystanej. Przecież tak gonimy i płaczemy. Są racje, oczywiście. No, nie ma wakacji w górach, że zamknięte. Jasne, że to jest wielki problem dla ludzi, szczególnie dla tych, którzy przygotowują się, to są ich żniwa, żeby mieć później możliwość prosperować w ciągu roku. Owszem, ale Ale ile radości się marnuje, to nie tylko góry i nie tylko wczasy są radością. Jakie to piękne, kiedy normalne, zwyczajne życie daje nam podstawę do radości. Dlatego modlimy się, dlatego jesteśmy z Chrystusem, ażeby nam się otwarły oczy na tego rodzaju radość. Na radość również tę, o której wczoraj mówiliśmy, z daleka przyszli, żeby ofiarować, żeby złożyć pokłon, nie żeby zabrać, zyskać. Oni dali siebie, bo wiedzieli, że to jest Królestwo Boże, to jest dar na wieki, to jest droga zbawienia. Za chwilę powiem o tym najważniejszym według mnie, moim doświadczeniu radości w tym roku. A teraz, ponieważ to jest przedłużenie mszy świętej, to jeszcze tutaj, stojąc przy tym ołtarzu, prośmy Boga o to, abyśmy umieli cieszyć się komunią z Chrystusem. Jesteśmy po komunii wszyscy. Jesteśmy po komunii świętej. Jesteśmy w komunii świętej, a więc w jedności z Chrystusem. On jest oczekiwanym Mesjaszem. Królestwo Boże jest w nas, bo On jest w nas. Jesteśmy w Królestwie Bożym, bo jesteśmy z Nim. Póki jesteśmy tutaj, w tym budynku, w kościele, w tym szczególnym miejscu świętym, poświęconym dla naszych spotkań z Chrystusem, módlmy się o nasze miejsca codzienności, nasze domy, nasze miejsca pracy, o osoby, z którymi się spotykamy, abyśmy nie utracili jedności z Chrystusem. Aby On zapalił światło w naszych ciemnościach codzienności, naszych problemów, ażeby uleczył nas, uwolnił, tak jak uwalniał to w ziemi Zabulona, w tej ziemi na peryferiach, gdzie nie było nic dobrego, ażeby dobro wyrosło, dojrzewało, abyśmy należeli do Królestwa Bożego w komunii świętych. Na tej mszy wspominamy świętego Szarbela, mocarza modlitwy, życia duchowego, cudotwórcy. Przede wszystkim Matkę Najświętszą Maryję. I teraz pozwólcie, że powiem właśnie o tym, dla mnie to zdarzenie, bo to był telefon Bulosa, który aktualnie znajduje się w Istambule, w Turcji, ale on jest Syryjczykiem. Pan Bóg pobłogosławił mu, dobrze mu się powodzi.
No, w jego kraju teraz wiadomo, że jest nędza i trudno mieszkać. On ma możliwość pracować, mieszkać gdzie indziej. Tymczasowo znajduje się w Syrii. Jesteśmy w dobie pandemii i stwierdzono, że ma COVID-19. Zaczęły się procedury. Wzięto go do szpitala. Nie ma telefonu. Procedury zakazują kontaktu z bliskimi. On nie zna języka tureckiego. Wzięty, odizolowany od swojej żony i małego synka. W opłakanych warunkach dla niego. Nie może się porozumieć dobrze. No i to leczenie, które nie przynosi rezultatu. Jest wysoka temperatura i trudności, pogłębiające się trudności z oddychaniem. Na obcej ziemi, oddzielony od domu, nie może powiedzieć słowa, nie może usłyszeć od nich. Przerażony, boi się, że zejdzie na pierwsze piętro, bo na tym pierwszym piętrze to umierają. Tam są respiratory, ale jakoś mało wydajne. Mówiło się, że to umieralnia. I rzeczywiście wzięty do tej umieralni, mówi, olbrzymia, olbrzymia sala, dziesiątki łóżek, nadzy ludzie, którzy poddani są tej ostatniej fazie leczenia. A on nie chce przyjąć tego respiratora, to traktuje to, widzi jako wyrok śmierci, broni się przed tym. I widzi, jak umierają, jak owijają w tę folię przeźroczyste ludzi i leżą te trupy. Umieralnia, umieralnia. Nawet sądzili, ci pielęgniarze przez jakiś czas sądzili, że czy on nie ma czegoś wspólnego z szatanem, bo jakże może wytrzymać? On miał oczy otwarte i nie chciał zasnąć, bronił się przed zaśnięciem, ponieważ wtedy założyliby mu ten respirator. Nie znał języka tureckiego, ale w momencie, kiedy podchodził pielęgniarz albo pielęgniarka, żeby mu założyć to urządzenie, to bronił się, trzymał ich za ręce i nie pozwolił im. A oni się nie mocowali, oni wiedzieli, że za chwilę nie będzie mógł, nie będzie miał siły z wycieńczenia, zgodzi się, sam będzie prosił. Albo jeśli się nie zgodzi, to umrze. To, co wyżebrał, to parawan, bo nie chciał patrzeć na ten widok przygnębiających, umierających trupów. I on się czuł też, że pomimo tego, iż modlił się, tylko tyle mu zostało. A więc modlił się nieustannie, ale i modlitwa kończyła się. Zmęczony, wyczerpany, coraz mniej nadziei.
Modlitwa go ożywiała, ale modlitwa też jakoś kończyła się. Kończyła się nadzieja. I mówi, że doszedł do momentu, że już później widział siebie też w tej gromadzie odchodzących, umarlaków, których wynoszą z tej sali. Nie miał siły się bronić. I właśnie wtedy, kiedy już był bliski takiemu powiedzeniu, że żegna się z tym życiem, już mu jest wszystko obojętne, już przekracza ten próg życia, już się nie broni, to poczuł uścisk na ręce i tak jakby wyciągany był z szeregu i głos Maryi, głos, że ty wracaj do życia. On mówi najświętsza panienka, najczystsza panienka, tak dla niego. Płakał, jak wspominał, jak zaczął mówić ze mną telefonicznie i płakał, jak kończył mówi. Mówi, że on musi teraz dawać świadectwo. On nieustannie dziękuje Bogu. Po tym, jak został wyciągnięty z tych szeregu umarlaków, którzy odchodzili z tego świata, tak się złożyło, że usłyszał, że pielęgniarka ma głos, ma imię chrześcijańskie. No i tak spróbował ją zagadać. Okazało się, że ona zna rosyjski. Może to była Rosjanka, Ukrainka, nie wiem. W każdym razie udało mu się poprosić, żeby zadzwoniła do jego żony i powiedziała, że on żyje, żeby pocieszyć żonę i synka. A żona jakoś po swojemu przekonała, pomimo tych wszystkich przepisów, które nie pozwalają, tych rygorów szpitalnych, przemyciła zupę, którą ugotowała jego żona. I on mówił, że ta zupa to była dla niego najlepszym lekarstwem. Tak wyraźnie poczuł, że to jest pierwszy krok w kierunku wyzdrowienia. W każdym razie, już kończę, w każdym razie ten człowiek wrócił do domu i wzruszony mówi o przeczystej panience, o tym, jak ona mu darowała to życie, jak go wyciągnęła z tego grona umarlaków. Ktoś mi mówił, że on nigdy nie zapomina o biednych, że jest bardzo szczodrobliwy dla biednych. Ktoś mi mówił, że nieustannie wspiera siostry miłosierdzia, te siostry Matki Teresy. No, to mi na marginesie tak mówili. Ja zapytałem się, no to na pewno ma jakąś wartość też, pewnie też ma jakiś udział w tym wyzdrowieniu, ale morał jest taki, Maryja, Maryja, to nie zupa żony, owszem, ona też ma znaczenie, to też jakiś symbol, te wartości rodzinne, to coś, co skarb, który posiadamy, to tylko matka może to uczynić, a żaden inny człowiek, to tylko ojciec, to tylko mój brat, to moja rodzina, to moja, to jest istotne, jest ważne. Bóg nam to dał, Aby się tym cieszyć, aby to rozwinąć, aby o to zadbać, zadbać modlitwą, zadbać służbą, usłużeniem, ofiarą, zadbać o tę rodzinę, dbać o naszą rodzinę narodową, o nasz Kościół. To tyle z tego wniosków, szczególnie jak człowiek usłyszy tak z ust własnych ozdrowieńca, tego człowieka, który przeżył cud i który mówi w taki sposób, że zapala w tobie wiarę i zwraca uwagę na to, jaka ważna jest modlitwa, jak ważna jest komunia świętych, communio sanctorum. Ta nieustanna więź ze świętymi, świętami, być w Kościele. Tutaj jest sprawdzian naszej autentycznej wiary, autentycznego Chrystusa, bo tutaj jest cielesny Chrystus i duchowy razem, prawdziwa osoba Chrystusa. I ten Kościół poucza nas, żebyśmy słuchali ducha, który otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Jest sprawdzian w naszym sercu tego, co dobre i tego, co złe. Idziemy za natchnieniami ducha. One czasem mogą być zwodnicze. Szatan też potrafi duchowo oddziaływać na człowieka i kusić go czymś, co jemu się wydaje dobre. I wtedy odbywa się ten lot, wydaje się, że do światła, ale to nie światło, to ogień. I tak jak ćma, która leci do światła, którym jest płomień, w tym płomieniu kończy swój żywot. A jak to odróżnić ducha dobrego, ducha Bożego od ducha fałszywego, od szatana, od złego ducha? Znów Kościół. W Kościele pytaj, jaka jest wiara Kościoła. To Kościół otrzymał przyrzeczenie od Chrystusa, że bramy piekielne go nie pokonają. Jeśli jesteś poza Kościołem, chociaż mądry, chociaż teolog, chociaż nie wiem kto, chociaż się biczujesz, chociaż tam znasz wszystkie mądrości świata, jesteś słaby poza Kościołem. Tylko w Kościele, bo to jest ciało Chrystusa, a On jest głową Kościoła. A więc dodatkowa okazja, ażeby modlić się za Kościół. To jest nasze wspólne dobro. To nie tylko takie dobro, to widzialne, to wspólnotowe, głębokie, duchowe. On ma wymiar zbawienia. To jest nasza droga, ta orientacja życiowa prowadząca nas do pełni życia.
I tak kończąc to rozważanie i to świadectwo, on nie mógł złożyć tego świadectwa, bo nie zna języka polskiego i nie ma go tutaj, jest obecny w innym kraju i nie wie o tym, że ja go wyręczyłem, albo że on dał mi szansę, aby wam też to powiedzieć i ożywić w was wdzięczność do Pana Boga za to, że jesteśmy dziećmi Kościoła. Wdzięczność za to, że mamy tę cześć do Matki Najświętszej. Ona nie zawodzi w swoim orędownictwie, trosce. I że jest radość, ta codzienna, ta radość bliska, bliska nam, jeśli nie idziemy za fałszywym światłem tego konsumpcyjnego świata, który nie rozumie, jak tylko te radości materialne, za które trzeba płacić, za które kończąc się pozostawiają człowieka tam, gdzie jest. To nie jest podejście, pójście naprzód, w głąb, dalej. Najczęściej nie jest. Dziękujmy Bogu. Polećmy się Matce Najświętszej. A więc za przyczyną świętego Szarbela i razem z nim zwracamy się do Maryi, naszym polskim, po Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Najświętsze Serce Jezusa,
Zmiłuj się nad nami.
niepokalane Serce Marii,
Módl się za nami.
Święty Szarbelu,
Módl się za nami.
chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Szczęść Boże, niech Was Bóg prowadzi. Spotkamy się w przyszłym tygodniu, mam nadzieję. Z Bogiem.
O Boże niepojęty, kto pojmie miłość Twą? Na sianie wśród bydlęty masz tron i służbę swą. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Jezuniu mój najsłodszy, Tobie oddaję się. O skarbie mój najdroższy, racz wziąć na własność mnie. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu.